Bardzo dobrze graliśmy pierwsze dwa sety i jeszcze do połowy trzeciego i potem nie wiem, co się udało. Przegraliśmy trzeci, czwarty i piąty. No.
Nie wiem, dlaczego daliśmy ciała. No, prowadziliśmy w trzecim secie, wszystko szło zgodnie z planem. Mieliśmy wygrać, znaczy szliśmy po to trzy zero i w pewnym momencie wszedł Maciek Zajder na zagrywkę i nas rozstrzelał, oszalał. A wiadomo, jak to przysłowie siatkarskie mówi, kto nie wygrywa trzy zero, ten przegrywa trzy dwa.
Po prostu myśmy przegrali ten mecz naszymi błędami. błędami.
Ciężko, nie, na pewno nie było myśli, że już ten mecz jest wygrany, bo... A jeżeli była taka myśl, to właśnie ona nas zgubiła, tak? No ciężko mi powiedzieć, ja w tym momencie byłem na ławce i nie wiem, co się działo w głowach chłopaków. Dla mnie ten mecz nie był jeszcze wygrany. A w tej sytuacji musimy znowu walczyć o każdy punkt, by załapać się do playoffów.